Czuję się taki trochę stary, gdy ten tytuł, jaki dzisiaj zobaczycie, ma już niemal trzydzieści lat. W momencie premiery miał też demko, a kosztował aż czterdzieści dolarów, co na tamte czasy było kwotą bardzo dużą i co ciekawe, grę można było zamówić nawet telefonem. Tak, dzwoniąc telefonem i nabijając sobie rachunek i wtedy gra przychodziła nam na przykład pocztą. Ciekawa sprawa, prawda? No, trzy dni temu dostałem info, że do jednej z moich ulubionych klasycznych gier wychodzi modzik, który sprawia, że zabawa w ten tytuł jest całkowicie inna. Może nie inna totalnie pod względem mechaniki, ale na przykład pod względem grafiki. Nie mogłem odmówić przyjrzeniu się grze Doom, ale z porządnie zrobionymi efektami ray tracingu. Jakiś czas temu było głośno o tym, że na przykład Quake wspiera efekty tak zwane R T X i zrobiło to spore zamieszanie. Mimo tego, że część osób może nie lubić klasycznych F P S-ów sprzed trzydziestu lat, trzeba przyznać jedno. Gracze dzisiaj chcą takich gierek, co udowadnia ogromna popularność wielu takich klasycznych F P S-ów. Niedawno swoją finalną premierę miał Nightmare Reaper, zostawiony przeze mnie w prawym górnym rogu, który zyskał ponad dziewięćdziesiąt cztery procent ocen pozytywnych. I czasami takie wracanie do klasyki ma bardzo duży sens, nawet w przypadku klasycznych takich powiedzmy produkcji, które starają się odświeżyć to w pewien sposób. Mowa tutaj oczywiście o Doom Eternal i Doomie tym takim powiedzmy typowym sprzed paru ładnych lat. Obie gry mają bardzo pozytywne oceny i ludzie właśnie tego chyba chcą. Ja wróciłem sobie na jeden dzień do jeszcze niedokończonego powiedzmy projektu, em, dającego nam efekty raytracing w klasycznym pierwszym Doomie. Przyznam się wam bez bicia do jednej małej rzeczy. To muszę przyznać. Grałem w masę gier tego typu, w Quake'a, kolejne części Dooma, Hexen, Heretic Blood, em, Duke Nukem trzy D, System Shock, ale nigdy nie skończyłem pierwszego Dooma. Biję się grobo w pierś i przepraszam, i właśnie to zrobię. Dooma odpalano na wszystkim, na kasie w McDonaldzie, na teście ciążowym, na pralce. Teraz z efektami raytracing. Za to odpowiada modder nazywający się Sultim T, a jego R T X-owy mod działa na bazie P R Boom. <laughs> Niestety nie zagramy jeszcze w pełną grę z tymi wszystkimi efektami, ale trzy pierwsze epizody dają naprawdę tonę frajdy na cały dzień grubej rozpierduchy. By móc odpalić tego graficznego kombajna, potrzebujemy po prostu grę Doom, na przykład standardową klasyczną wersję na Steamie. Tę klasyczną formie klucza dostaniemy też dużo taniej na G dwa, gdzie kosztuje dosłownie grosze, parę dolarów za kompletną edycję. Na Steamie jest troszeczkę drożej. Musi być to ta klasyczna, standardowa, oryginalna, zwykła, standardowa wersja, nie ta najnowsza, jakaś tam troszeczkę ulepszana sześćdziesiąt cztery, tylko ta standardowa. Po pobraniu moda wrzucamy wymagane pliki do jakiegoś podfolderu, na przykład R T X. Kopiujemy tam plik doom kropka wad i Gramy. W menu otrzymamy też opcję ustawień kombajnu nazwanego Pure Boom oraz opcję zmieniania jakości grafiki z tej R T X-owej czy tej ray tracingowej na standardową, by móc sobie to wszystko w trakcie gry po prostu porównywać. Trzeba też zapytać, czy R T X-owanie, jak ja to mówię, oczywiście przenośnie mówiąc, R T X-owanie starych gierek nie daje nam przypadkiem jakiejś formy odświeżenia, bo warto rzucić okiem na piki graczy, na przykład właśnie teraz na Doom Classic oraz w Quake R T X. Naprawdę bardzo dużo ludzi zaczęło w to z powrotem grać, kiedy te efekty się pojawiły. Bo trzeba też zapytać o coś innego. Zauważcie pewną sprawę. Mamy różne F P S-y, które dodają nam efekty ray tracingu, prawda? Nowoczesne gierki. Wielu narzeka, jak to R T X, Ray Tracing w takim graficznym paszkwilu sprzed trzydziestu lat. Ja to oczywiście cytuję, powiedzmy takie troszeczkę mm, nagięcie, a nie stawiam swoje stanowisko. Dla mnie oczywiście takie gry klasyczne są cudownie piękne. Dlaczego zatem moderzy decydują się na Ray Tracing w tak starych grach? No właśnie, może dlatego, że te efekty na przykładzie Dooma albo Quake'a dają nam wszystko. <laughs> Wszystko, czyli co? Czyli te efekty odmieniają całkowicie grę, bo przy takiej prostocie grafiki wszystkie dodatkowe efekty są wyraziście widoczne, prawda? W przypadku dzisiejszych gierek gdzieś tam pomiędzy wszystkim odbija się ledwie co widoczne w ledwie czym, na przykład w i tak ubrodzonej kałuży odbija się i tak przez tonę innych efektów jakaś lampa na ścianie i tego na dobrą sprawę bardzo mocno nie widać, tak? No czy ledwie cokolwiek tam widać. A w przypadku takich klasycznych gierek sprzed dwudziestu trzydziestu lat efekty R T X po prostu robią gigantyczną robotę na tle tej bardzo klasycznej grafiki. Społeczność moderska gier tego typu do dzisiaj po prostu szokuje. Ile mamy modów, ulepszeń, poprawek, zmian, remake'ów, remasterów, które tworzą ci ludzie, moderzy, co sprawia, że w piękny sposób możemy teraz odpalić sobie starego Dooma <laughs> z efektami raytracing. Szkoda, że Bethesda i ZeniMax, czyli aktualni właściciele marki Doom, to straszne kutasony i nie boję się tego określenia, mówię po prostu jak jest, bo parę lat temu powstawał genialny mod, naprawdę prześwietny graficznie. Doom Remake cztery, wyglądający po prostu nieziemsko. Niestety Bethesda, tracąc już resztki swojego zwyrodniałego rozumu, zdecydowała się zaatakować modera pozwem sądowym. I niestety przepiękny mod, jaki zostawiam wam w prawym górnym rogu, został usunięty przez patologiczną, chorą dumę Bethesdy, która i tak już resztki godności dawno temu straciła. Jedną z kwestii było posiadanie legalnej wersji gry do tego, żeby ten mod po prostu w ogóle działał, tak? Żebyśmy mieli oryginalne, legalne wersje gier. Ale przecież to dało się bez problemu zrobić, wystarczyło pogadać z autorem moda, żeby w pewien sposób wymagał oryginalności. Z każdym kolejnym rokiem Bethesda skreśla się u mnie coraz bardziej razem z ostatnimi tekstami o ich nowej grze Starfield, w którą jeszcze nikt nie zagrał, nikt nie widział, ale już autorzy mówią, że jest świetna i ludzie grać będą miesiącami, nim ją w ogóle skończą.
Pożyjemy, zobaczymy. Dlatego właśnie lubię stare klasyki, wracać do nich po zmodowaniu lub dodaniu masy różnych efektów. W przypadku tego Dooma oczywiście raytracing. Można odnieść wrażenie, że gdy na początku lat dziewięćdziesiątych słynny John Romero projektował nam piękne gry typu Wolfenstein, Doom czy Quake, to on już wiedział. Myślę, że on już wtedy wiedział, jako prorok growy, zresztą ma długie włosy i przypomina Jezusa, że po wielu latach ktoś wskrzesi jego tytuły za pomocą takich efektów graficznych. Dlatego tak myślę i trochę sobie śmieszkuję, dlaczego to robię. Może dlatego, że można dzisiaj odnieść wrażenie, że te gry wręcz stworzono wtedy, trzydzieści lat temu, pod właśnie takie rozwiązania, jakie daje nam dzisiaj raytracing, pod to, że te gry będą z czasem modowane, ale chyba nikt nie spodziewał się, że aż tak bardzo. Trochę tak jakby w latach dziewięćdziesiątych, wiecie, opracowano pierwsze komercyjne tablety, a potem przez wiele, wiele lat była cisza, aż nagle boom, eksplozja i komputery przenośne z dużym ekranem dotykowym stają się hitem i faktem. Tutaj warto zaczepić fanów Apple. Nie. Moi drodzy, nie, jabłuszkowy tablet nie był pierwszym faktycznym komputerem z ekranem dotykowym, jak fanboje lubią sobie wciskać. I tak jest z Doomem. Po wielu latach okazuje się, że te gry w tym stylu są jednak ponadczasowe i można je odświeżyć za pomocą najnowszych technologii graficznych w piękny sposób. Tak jakby wtedy już do tego było to stworzone i tylko czekano, aż nadejdą odpowiednie czasy, aż komputery się potężnie rozwiną i to wszystko po prostu wróci. Warto wspomnieć tutaj Johna Romero raz jeszcze, bo całkiem niedawno postanowił zrobić fajną rzecz. Wydał po wielu latach nową mapę do Doom dwa, z której zysk zostanie przekazany na cel charytatywny na Ukrainę. Podobno zebrało się tam około trzydziestu tysięcy dolarów. Nieźle. Ja dokładam swoje pięć, mimo że w mapkę na razie raczej nie zagram. Po prostu chcę i uznaję, że to jest idea dobra. Jeżeli ktoś z was chciałby zrobić sobie takie, powiedzmy, porównania graficzne, to opcja zmiany R T X-a czy tego raytracing na zwykłą grafikę jest w menu po prostu dostępna. Gra najzwyczajniej w świecie zmienia okno, uruchamia jakby ponownie, ale do tego samego stanu i tego samego momentu, więc nie ma problemu z wchodzeniem, wychodzeniem z gry masę razy, czy wczytywaniem, zapisywaniem. Do tego PureBoom pozwala nam na masę dodatkowych opcji, jak wolna kamera, czy poprawki w zależności od zachowania przeciwników, poprawki graficzne, poprawki różnych błędów graficznych, ale dodatkowe efekty, gdy złapiemy różne power-upy w trakcie zabawy, żeby to też graficznie zostało troszeczkę zmienione, ulepszone. W sumie nie trzeba praktycznie nic ustawiać w PureBoom, po prostu wrzucamy moda, jak mówiłem na początku, wrzucamy pliki do odpowiedniego folderu, powiedzmy jakiegoś podfolderu i lecimy. Na razie w tej wersji, jaką widzicie, spójrzcie na datę publikacji, mamy trzy epizody, jednak mimo to, jeżeli bawimy się jak za starych czasów, nie pamiętamy na przykład pierwszego Dooma, powiedzmy na pamięć, to zabawa jest przednia na cały dzień grania. Kolosalną sprawą odgrywa tutaj też cieniowanie i latarka. W przypadku standardowego Dooma nawet ciemne tunele zawsze były minimalnie widoczne. Tam była jakby takie minimalna, standardowa ilość światła, żebyśmy po prostu nie było za ciemno, żebyśmy widzieli ściany i tak dalej. Tutaj za pomocą efektów raytracing Tego już nie ma. Po prostu są miejsca, gdzie latarka sprawia, że w ogóle cokolwiek widzimy. Największe wrażenie jednak robią momenty, gdy przeciwnicy atakują nas falami i strzelają z dystansu pomiędzy sobą nawzajem. Światło rozchodzi się w taki sposób, że ten pocisk świetlny rzuca cienie w świetny sposób. Najpierw cień jest za przeciwnikiem, a następnie od jego przodu, gdy pocisk wystrzelony przez kogoś z tyłu go po prostu minie. Ciężko to opisać słowami, ale wiecie, co mam na myśli, że te cienie rzucają się po prostu nawzajem. Podobnie sprawia, sprawa się ma w ciemnych pomieszczeniach, gdy to my strzelamy. Tak, waląc z karabinku jak pewien tytuł z pewnego arcydzieła kinematografii w Polsce, strzelanie po prostu sprawia, że światło oświetla nam całą lokację i w pewnym momencie jest ciemno, kiedy przestajemy pakować ołowiem. Uśmiech na twarzy się generuje, jak zauważymy, że mod raytracingowy do pierwszego Dooma oraz lekko podrasowana muzyka, która też jest w tej części arcydziełem, waży w sumie lekko więcej niż sam Doom. Czuję się trochę stary. Warto wspomnieć, kto muzykę robił, bo, bo był nim Robert Prince. Warto dodać, że chyba służba w Wietnamie, to jest taka ciekawostka, dała mu takiego kopa do tworzenia tak kozackiej, dynamicznej muzyki do strzelanek. To właśnie jemu zawdzięczamy muzykę do masy klasycznych strzelanek. I jako ciekawostkę dopowiem jeszcze, że Robert, Robert Prince w pracach nad muzyką do gry odciął się od kontaktu ze studiem, a wałkował od deski do deski tak zwany Doom Bible, czy Bible, czy powiedzmy taką eh, doomową Biblię, <laughs> czyli skrypt uniwersum gry, i to dało efekt tak świetnej muzyce, pasującej idealnie do całej tej zabawy. Ja uznałem, że wrócę sobie do pierwszego Dooma, nie tylko by go poprzechodzić, tutaj te pierwsze trzy epizody, ale też by mieć na drugim ekranie listę sekretów i poodkrywać ich trochę więcej niż miałem okazję to zrobić, kiedy pierwszy raz podszedłem do gry i jej po prostu, jak mówiłem na początku, nie ukończyłem. Jeżeli sami znacie jakieś ciekawe modyfikacje do starych gier, które wprowadzają powiew nowości, świeżości, może właśnie ray tracingu, zapraszam do komentarzy. Jako trzeci film w prawym górnym rogu zostawiam też mój starszy przegląd gierek w tym stylu, klasycznych F P S-ów, nie tylko tych z lat dziewięćdziesiątych, ale też tych, które powstawały później, a też nawet całkiem niedawno. Na koniec mogę wam tylko podziękować za oglądanie tego kanału, za ten YouTube'owy bajzel growy, podziękować też tym, którzy zostawiają na tym kanale płatną subskrypcję. Zostało pięć dni do testów gry, jaką będę masakrował, BattleBit Remastered, ale przed tym podchodzę jeszcze do Planet Crafter, Core Keeper oraz Weird West. Następnie mam gierkę, która ciekawie symuluje zniszczalność, a której premiera jest w połowie kwietnia. Znalazłem też trochę czasu, by przysiąść do swojej małej książki, którą powoli tworzę od grubo ponad roku. Detale o niej możecie zawsze gdzieś tam złapać na Discordzie albo zapytać, to po prostu wkleję wam wtedy jakiegoś spoilera. Tyle.